Dobra. Montujemy, jak to się nazywa? To maskownicy? Nie, to nie maskownica. Musi być tak. Postanowiłem to przewiercić. Mhm. No już nawet tak nie siedzi? No widzisz? Jeszcze wcześniej siedziało, a teraz już nawet odpada samo z siebie. Kurde no. Czekaj, żebym ja tu fajnie trafił. Nie wiem, czy mi się to uda przykręcić. Zaraz w głowę dostanę. A tu mój zestaw wyprawowy. Wszystko, czego potrzebuję. Nie wiem, czy widać. Klucze, taśmy, śrubokręty, młotki, tester do baterii, wkręty, teflon, <laughs> wszystko. Wszystko, czego mogę potrzebować na kempingu. I wszystko i nie mogę nic znaleźć. Dobra. Jest coś takiego. Dobra. Także mówię, spróbuję przykręcić to na wkręty po prostu. Żeby nie spadało. No i dobra, zamontowane. No dwa wkręciki. Nie wiem, czy nie ciemno. Tutaj z tej strony jeden. I drugi z tej strony tak z boku, żeby nie było perfidnie, ale powinno trzymać. I teraz drugie z tej strony. Skoro już spadło, to będzie spadać. I zaraz zrobię tę samą czynność. Tylko tu będę miał wygodniej, bo mam dużo lepszy dostęp niż tu. No ale to nic. Udało się jedno, to i drugie się zrobi. Do dzieła.
To jak się położyłam, to tak
Dobra, jestem. Światło. Trochę i koniec druciarstwa. Jest jak jest. Przynajmniej bezpieczniej będzie i nie będzie spadać w czasie drogi i się nie połamie. To tak była obawa, że spadnie. Znaczy to już jedno i tak oto pękła na którymś rogu.
Chyba na tym dobra, nie widzę. Ale przynajmniej działa. Delikatnie trzyma się, jest w porządku. Bierzemy się za następną robotę. Wymiana magnesu w półce. Moją super profesjonalną wkrętarką. Skurczybyk. Pewnie tym nie odkręcę tego, bo za duży. Tak, za duży śrubokręt trzeba ręcznie. Kurde, co za wkręty. Ja pierdzielę. Ech. No nagniataj może teraz, wiesz? Mocno. O, już to jest. <laughs> Dobra, zobaczymy. No. Jeszcze jest za daleko. Latarka. Mhm. Wysokość jest w porządku. Dobra. No po co tak robisz? Dobra. Kombinuję dalej. Dobra, zmiana koncepcji. I wydaje się, że będzie tym razem trafiona. Dobra.
Where's my other ring?
Stary, zepsuty uchwyt magnesu. Ta blaszka to jest nowy, a tu był stary magnes, po prostu jest wyrwany. I potrzebuję czegoś o takiej grubości, żeby zniwelować te tutaj uchwyty. Także powinno być dobrze. I trafimy w te same dziurki. Weź, że przyciśnij mocno. Pękł plastik. Cholera, za mocno. Pękł plastik. Siedzi, tylko pękł.
Ciekawe na ile razy starczy. Jak bardzo pękł. No, ten pękł sporo. O, już dupa Jasiu. A ten trzyma. Dobra. Dobra. No nic, na razie musi tak być. A szkoda, cholera. No jak nie, to najwyżej wymienię. Najwyżej wymienię. Czekaj, tak to ma być. Te wkręty na te długie. I też będę miał dystans zachowany. No ale na razie powinno trzymać. Dobra. Kolejna fuszerka odwalona. Dobra, jeszcze mały update'ik. Wkręty trzymają te zasłony, nie wiem, moskitiery, jak to się nazywa.
Zdały egzamin.
Zdało egzamin, nie spadło w czasie drogi, także jest dobrze. Dobra, spadamy, trzymajcie się, na razie, hej. Drzwi zamknięte. Jeszcze chciałem właśnie pokazać, bo o, ta woda, nie wiem, o, tu ta woda tu właśnie wyleciała z kranu. Zapomniałem pootwierać kranów w kuchni, w łazience obu. No i patrzyłem, że przymrozki mają iść, więc przyjechałem specjalnie po to, <clears throat> żeby potwierać. Ta woda jest od nas z przyczepy. Ta woda jest tu od panów, bo myją. Dobra. Ja siadam. Przyjechałem. Już momento. Przyjechałem otworzyć krany. Mówię, bo przymrozki mają iść, nadchodzić jakieś tam niewielkie, no ale jednak. A mam już nauczkę, bo w tamtym roku w kran z łazienki. No, niby pamiętałem zawsze, ale jednak zapomniało się. I w łazience kran od prysznicu po prostu pękł. W sumie słuchawka pękła, ale no jakby nie było. Pękło i leciało wszędzie i trzeba było wymienić, koszt 70 parę funtów za kran. Robota własna, no ale to jednak. No i jeszcze właśnie postawić te osuszacze powietrza, bo też zapomniałem. Koszt niewielki, a jednak robi jakąś tam robotę. To będzie na tyle z tego właśnie filmu. Także trzymajcie się, do następnego. Hej.